Samotność jest jednym z największych wyzwań naszych czasów. Dotyka coraz więcej ludzi. Według światowych badań niemal co czwarta osoba na świecie czuje się samotna. Osoby z niepełnosprawnościami i ich bliscy często cierpią najbardziej. Drabina Jakubowa to wspólnota osób o różnym stopniu sprawności, która od lat buduje mosty między osobami z niepełnosprawnościami a wolontariuszami. Wszystko zaczęło się w 1963 roku od Teresy Strzembosz i pierwszych rekolekcji dla chorych. Od tamtej pory, dzięki zaangażowaniu duchownych i świeckich Kościoła oraz szczególnej pracy Zgromadzenia Orionistów, te rekolekcje odbywają się co roku. Każdego lata osoby z niepełnosprawnościami w różnym wieku uczestniczą w nich z młodymi wolontariuszami. Spotykamy się, by się modlić, śmiać, tańczyć, płakać, słuchać i po prostu być razem.
Mi się wydawało, że sensem jest, żeby brać. I to drabina tak naprawdę to pokazała taki sens zupełnie odwrotny, że jakby właśnie, że taka jaka jestem i to, co mam, jest okej. I że to też może innym pomóc. To nie jest tak, że ja na przykład zdobędę miliony monet, założę fundację i będę ratować świat. Lepiej może zatrzymać się, zorientować się, co mam do tej pory. Na przykład mam zdrowe nogi i w ten sposób komuś uratować świat na zasadzie pójdę kogoś przywieźć gdzieś albo się spotkam z kimś, nie?
Jak jestem w drabinie, to nie jestem samotna. A jak jestem poza drabiną, to tak, uważam siebie za osobę samotną, bo ja pracuję nad tym, ale dalej nienawidzę swojej niepełnosprawności poza drabiną. Drabina to jest jedyny obszar, gdzie ja mogę sobie przypiąć łatkę osoby niepełnosprawnej i to strawić. Jak wychodzę z drabiny, odlepiam tą łatkę i po prostu dalej jej nie cierpię.
Nie cieszymy się z tego, że nasi podopieczni cierpią, ale próbujemy z tego zrobić coś, co ma sens. I ja widzę, że to ma sens, że możemy sobie podarować coś bardzo cennego. I ich spotkanie coś im daje. Wyjście z siebie i spotkanie drugiego człowieka ma w sobie coś boskiego.
Dziś Drabina Jakubowa to coś więcej niż rekolekcje. Wspólnota prowadzi także regularne spotkania duszpasterskie i integracyjne. Działa przez cały rok w 6 miejscach w Polsce. Samotność boli, ale my wiemy, jak ją niszczyć. Razem.
Drabina!